3 sierpnia, Piotr Seifert, witam Państwa, rozpoczynamy informacje. A dziś w serwisie o kadrowych przetasowaniach w Arlegu oraz o tym, kogo interesuje partyjna legitymacja prezydenta Legnicy. W czwartek zbierze się Rada Nadzorcza Agencji Rozwoju Regionalnego Arleg w Legnicy. Głównym punktem posiedzenia ma być odwołanie obecnego zarządu spółki i powołanie nowego. To zapewne ostatnie godziny urzędowania prezesa Jarosława Rabczenki. Czy to zapowiedź trzęsienia ziemi w tej samorządowej spółce?
Do tej pory Zarząd Agencji Rozwoju Regionalnego Arleg nie otrzymał żadnych informacji dotyczących powodów odwołania. Obecny prezes agencji twierdzi, że przyczyną wniosku o odwołanie zarządu może być niepodpisanie umowy z firmą audytorską wskazaną przez dyrektora Zagrodnika.
Chodzi tak naprawdę o decyzję dyrektora Wydziału Nadzoru Właścicielskiego Urzędu Marszałkowskiego pana Radosława Zagrodnika o wyborze firmy audytorskiej, który wskazał nam wręcz tą firmę i nie poddał pod dyskusję żadnych innych firm. I tutaj nie jest kwestia niechęci wobec wpuszczenia audytora. Ja powiem więcej, zarząd oczekuje, że do tego audytu dojdzie, tylko na warunkach finansowych, które będą akceptowalne przez spółkę.
Kwota, którą zaproponowała firma wskazana przez dyrektora Zagrodnika, to ponad 100 tysięcy złotych. Zaproponowana cena jest kilkakrotnie wyższa niż rynkowa stawka za podobne badania.
Finalizujemy budowę inkubatora przedsiębiorczości. Otworzyliśmy portfel produktu finansowego, jakim są pożyczki w ramach inicjatywy Jeremy, które wymagają wkładu własnego przez spółkę. Po prostu mnie nie stać na to, żeby zapłacić tak duże wynagrodzenie. Co więcej, badania biegłego rewidenta, które są rokrocznie robione w spółce, nie kosztują więcej niż 4-6 tysięcy złotych, bo takie stawki płaciliśmy przez wiele, wiele lat poprzednich. Więc tutaj kwota wydaje się bardzo mocno zawyżona, a co więcej, trochę wbrew obyczajom, niestety została też zaproponowana spółka, która ma tego badania dokonać, bo tak jak wspomniałem, tu nie było rozpatrywania ofert przez Radę Nadzorczą, która jest organem korporacyjnym odpowiedzialnym za to, tylko zostało to wprowadzone, niejako rekomendowane przez dyrektora Wydziału Nadzoru. Rada oczywiście zagłosowała za przeprowadzeniem tego audytu, ale też nie miała świadomości, o jak dużej kwocie mówimy. Na Radzie Nadzorczej, gdy padła taka, czy zapytano, ile takie badanie może kosztować, dyrektor Zagrodnik stwierdził, że nie powinno to być więcej niż 10, kilkanaście tysięcy złotych, bo tyle kosztują badania bilansu. No, ma się to nijak do kwoty zaproponowanej przez firmę PKF Consult.
O losach zarządu, na czele którego stoi Jarosław Rabczenko, zdecyduje w czwartek Rada Nadzorcza.
Wakacje już za nami, ale pracownicy legnickiego WOPR-u wciąż są w pełnej gotowości. Dziś zaprezentują naszym widzom, na czym polega profesjonalne udzielanie pomocy w wodzie. Doradzą też, jak reagować w sytuacji, gdy sami zdecydujemy się nieść pomoc innym.
Podobno kalendarzowe lato ma nas jeszcze cieszyć słońcem i temperaturą, która może sprzyjać kąpielom. To niestety wciąż wiąże się z ryzykiem utonięcia. Ratownicy WOPR mają kilka procedur, których trzymają się, udzielając pomocy. Wszystko zależy od sytuacji. W przypadku, gdy tonący jest przytomny i reaguje na polecenia ratowników, sprawa jest prosta. Wystarczy podpłynąć do poszkodowanego i podać mu rękę.
Druga akcja, jak tonący nie reaguje, czyli na gwizdek operatora nie reaguje, ratownik przygotowuje się do skoku, skacze. Operator w tym czasie robi tak zwany Moby Dick, czyli zwrot platformą do ratownika i do tego tonącego, pomaga wciągnąć na platformę. Akcja trzecia była to z użyciem skutera i łodzi ratowniczej. Tonący nie reagował, czyli był nieprzytomny. Ratownik ze skutera wskoczył do wody. Łódź ratownicza w tym czasie dopłynęła, doholował do łodzi, przekazał do łodzi tego, wciągnęli ratownicy tonącego i jak najszybciej udali się do brzegu.
Niestety na widok osoby topiącej się nie reagują tłumy. Zdarzają się jednak ludzie, którzy chcą pomóc. Jak podkreślają profesjonaliści, ruszając na ratunek trzeba pomyśleć przede wszystkim o własnym bezpieczeństwie.
Ja jako osoba, która nagle widzę jakieś zdarzenie w wodzie, mam osobę tonącą, to najpierw muszę zastanowić się, o moje bezpieczeństwo zadbać. Moje bezpieczeństwo jest ważniejsze niż osoba, która tonie. Oczywiście wiemy, że emocje, sytuacja zmienia czasami nasze postępowanie i postępujemy czasami nieracjonalnie, ale pamiętajmy o tym, że to bezpieczeństwo jest najważniejsze. Najpierw wszystkie środki, które mam w koło, wykorzystać, ewentualnie nawet znaleźć osoby, które lepiej pływają, a ja dopiero w ostateczności. No i oczywiście nigdy nie wchodzę do wody wtedy, kiedy na przykład nie umiem pływać albo jestem słabym pływakiem.
Bezpośredni kontakt z tonącym jest ostatecznością nawet dla ratowników WOPR, którzy wspierają się różnymi przedmiotami, prowadząc akcję ratunkową. Jeśli jednak świadkowie wypadku decydują się pomóc, wskakując do wody, technikę ratowania powinni dostosować do sytuacji, własnych umiejętności pływania i możliwości fizycznych.
Najlepiej, jeżeli mamy osobę przytomną i współpracującą i jest w wodzie, to najlepiej chwyt jest ten jednorącz za żuchwę, ewentualnie pod doły pachowe, ewentualnie oburącz za żuchwę lub oburącz za doły pachowe. Jeżeli mamy osobę przytomną, ale agresywną, no to jest taki chwyt żeglarski.
Jest to w taki sposób, że moje ramię jako ramię ratownika jest ułożone pod plecami osoby poszkodowanej i ja trzymam dwa ramiona, czyli w jakiś sposób ją unieruchamiam, dostosowuję, że ona dostosowuje się do mnie.
Więcej na temat sposobów ratowania w akwenach wodnych i bezpiecznego zachowania nad wodą przedstawimy widzom już wkrótce w osobnym reportażu pod tytułem Pływaj bezpiecznie.
A teraz o drogowej kraksie na Jaworzyńskiej. 4 osoby trafiły do szpitala. Kierujący samochodem Opel Omega nie zachował odpowiedniej odległości i najechał na tył Opla Astry. Policja bada przyczyny wypadku i apeluje do kierowców o zachowanie ostrożności na drodze. Prezydent Lubina Robert Raczyński odwiedził w środę prezydenta Legnicy. Po co i w jakim celu spotkali się obaj politycy? Czy świadczy to może i o tym, że prezydent Legnicy ze swoimi ludźmi przyłączy się do Komitetu Wyborczego Wyborców Bezpartyjni Samorządowcy? Raczyński chce także dowiedzieć się, czy Krzakowski ma w szufladzie legitymację SLD.
Ja mu zaproponuję współpracę, jeśli chodzi o współpracę polityczną, tak? To znaczy, że będę mu proponował, żeby przystąpił do naszego projektu związanych z tym, że musimy sobie radzić, ale sami, bez Wrocławia, bo Wrocław nas po prostu wykończy, tak? Wrocław zablokuje nam wszystkie inwestycje, bo nie jest zainteresowany rozwojem nas, tak? To, co ja prowokacyjnie pokazałem, że samorządy tak naprawdę mają wojnę między sobą, bo przyrostu demograficznego w Polsce nie ma i nie będzie w rzeczywistości, tak? W związku z czym tak naprawdę jest problem, te miasta przetrwają, bądź regiony całe, które ukradną komuś. Partyjność powoduje, że tak naprawdę są interesy organizowane najpierw w partii. I to jest zrozumiałe, ja się temu nie dziwię.
No ale panie prezydencie, ale jak bezpartyjnie, jak prezydent Legnicy ma przecież legitymację?
No właśnie chcę go zapytać, bo są różne plotki. Podobno jest, podobno nie jest, w związku z czym tak naprawdę się dowiem z pierwszych ust, nie?
Jarosław Rabczenko przedstawił kolejny punkt swojego programu wyborczego. Kandydat na prezydenta Legnicy chce, żeby legniczanie posługiwali się biegle językiem angielskim. W związku z tym chce zwiększyć liczbę godzin języka angielskiego w szkołach.
Kandydat na prezydenta Legnicy chciałby, żeby legniczanie biegle posługiwali się językiem angielskim. Jak mówi, nigdy nie wiadomo, kiedy znajomość tego języka może się nam przydać.
Znajomość języka obcego to oczywiście nie tylko duża pomoc w wakacyjnych wyjazdach, to nie tylko podnoszenie szans na rynku pracy, ale jak widzimy po przykładzie pana premiera Donalda Tuska, nigdy nie wiemy, kiedy perfekcyjna znajomość języka angielskiego nam się przyda. Ja oczywiście mocno kibicuję panu premierowi i mam nadzieję, że jeszcze nie jedna osoba, być może z naszego miasta, która perfekcyjnie będzie potrafiła komunikować się w języku angielskim, również będzie miała szansę na karierę międzynarodową.
Rabczenko uważa, że w szkołach jest zdecydowanie za mało godzin języka angielskiego.
Jednym z punktów programowych, który również pojawił się w Obywatelskiej Strategii Rozwoju Miasta, Jest doprowadzenie do takiej sytuacji, aby każdy mieszkaniec, każdy absolwent legnickich szkół mówił biegle co najmniej w języku angielskim. Tutaj akurat świetne są wzorce skandynawskie, gdzie właściwie każdy Norweg, Szwed mówi doskonale w tym języku, niezależnie czy jest to osoba piastująca jakieś ważne, wysokie stanowiska zawodowe, czy też może pracująca w jakimś innym obszarze, niezależnie od statusu społecznego, zawodowego, ten język angielski jest tam rzeczą standardową.
Kandydat na prezydenta chce postawić również na zajęcia praktyczne.
Tutaj ja sam pamiętam jeszcze z moich doświadczeń ze szkoły średniej, że same lekcje języka angielskiego w dużych grupach często nie wystarczają, aby tego języka nauczyć się biegle. Tutaj kluczem oczywiście są mniejsze grupy, ale przede wszystkim oczywiście też aktywna współpraca nauczycieli, osób, które na co dzień zajmują się edukacją językową.
Miasto ma możliwość kształtowania programu edukacyjnego w szkołach. Jak miałaby wyglądać językowa zmiana i ile by kosztowała, o szczegółach kandydat na prezydenta na razie nie mówi.
Podliczono oświadczenia dotyczące przekazywania składek emerytalnych do OFE. Z prawie 17 milionów ubezpieczonych Polaków deklarację złożyło nieco ponad 2,5 miliona. Legnicki oddział ZUS przyjął niecałe 43 tysiące oświadczeń. Akcja wyboru między ZUS a OFE trwała od kwietnia do lipca. Za 2 lata będzie można zmienić swoją decyzję i złożyć oświadczenie ponownie.
Oświadczenia wpływały do ZUS drogą pocztową, przez internet lub składane były przez klientów bezpośrednio w placówkach. Ubezpieczeni mieli na to czas do końca lipca. Dalsze członkostwo w OFE zadeklarowało w sumie 15% uprawnionych.
Terminem był 31 lipca 2014 roku, jednak w przypadku oświadczeń wpływających pocztą liczył się stempel pocztowy, więc to napływało jeszcze przez kilka następnych dni, czyli w sierpniu.
Decyzja podjęta w tym roku nie jest ostateczna. Jeśli ktoś będzie chciał zmienić otwarty fundusz emerytalny, do którego wpłynie część jego składek emerytalnych, będzie mógł to zrobić za 2 lata. Od 1 kwietnia 2016 roku do końca lipca ponownie ruszy akcja składania oświadczeń. Zakład Ubezpieczeń Społecznych taki czas na zmiany nazywa oknem transferowym.
Okno transferowe to jest ten okres i ta możliwość, gdzie znów można wybierać pomiędzy ubezpieczeniem tylko w ZUS, a ubezpieczeniem w ZUS i OFE.
Kolejne okna transferowe po 2016 roku będą pojawiały się już co 4 lata.
Na tym kończymy informacje. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jeszcze na program w Otwarte Karty. A tam Paweł Jantura będzie pytał Bogdana Pecuszoka, prezesa Legnickiego Oddziału Ukraińców w Polsce, o sytuację w relacjach Ukraina-Rosja oraz o legnickim incydencie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.